Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj podcinamy ten świerk trochę, bo szoruje o altankę i trochę niszczy dach. Także podetniemy go na wysokość gdzieś 2,5 metra. Sam pień zostanie. Idę najpierw po słuchawki, bo słuchawki są w szopie. O, stado kur po podwórzu chodzi i zwiedza. Ładna pogoda dzisiaj. Słoneczko świeci. Cieplutko. Muma już się bystra zrobiła. Muma, gdzie jesteś? Leżysz tam sobie. Trzeba było paletą tutaj zagrodzić, bo już dwa razy na dwór wyleciała. Mówi, że na pastwisko już chce wyjść. Pokaż się. Jaka ty jesteś duża. Jaka jasna się zrobiła. Taka beżowa. Muma jest. Oj, ważniak, nie wejdziesz. No nie wejdziesz, no psie nie wejdziesz. Taka jest towarzyska. Przychodzi, żeby ją podrapać. Chudziutka nóżka. Wysoka. Nie. Już krowę się. Tylko raz ją podsadzaliśmy i pilnowaliśmy. I następnego dnia rano już sobie radziła. Przy okazji, jak idę w tamtą stronę, to wywiozę tą taczkę kiszonki zepsutej. Trochę się tutaj w środku trafiło. No ale to nie od tego, że ta kostka trochę dłużej stoi, tylko od tego, że już ją wyciąłem z tymi takimi placami zepsutymi. Jak ją wycinarką wziąłem, no to było widać tam dalej, że już takie zepsuty plac idzie tak nisko w tej kostce. Od razu wezmę może trzydziestkę na te gałęzie, żeby je wywieźć, żeby tam nie leżały.
Wiatr spóźnił się.
Kurczoki? A co tu robicie? Na jaką wysokość to podcinamy? 2,5 metra?
No zobaczymy, nie wiem. Zacznij i zobaczymy.
Dobra. Byłem jeszcze po statyw. Timelapsa nagram. Tu mi się podoba ta perspektywa. Może być, może być. Nie no, takie coś. Piła po serwisie pali tak. Czyli całkiem nieźle. Maniek? I co o tym sądzisz? Jakie ty masz zdanie? Powiedz. No i co żeś powiedział? Przetłumacz. Zostaw mojego buta, ty kundlu jeden. Maniek! Ogarnij ty się no. Tak. <laughs> Nie denerwuj. Bo zaraz przez płot przelecisz. I siedzieć tam. To jest na ganek pójdziesz. Tak wygląda podcięty świerk. Się przejrzyście zrobiło. O, altankę już nie szoruję. Wszystko będzie podcięte. Wszystkie krzaczki widać dookoła co są. To, aż ważniak przyszedł.
Teraz trawka będzie po nim rosła. Nie, pewnie nie będzie rosła trawa, bo za sucho będzie. To trochę się podrówna i będzie pięknie. Można będzie coś postawić. Jakiegoś kwiatka w doniczce. Ale ważniaka zaczepia. Masz się bawić, ważniak, wiesz? O to mu chodzi.
Za szyję go <laughs> szarpie.
Zagryź go, przegryź mu tętnicę. Dawaj, szarpiesz tą tętnicę. Zagryziesz go. Uda ci się. Kibicujemy tobie. Dobrze, teraz za ucho go. Po łapach spróbuj. Go podetniesz, będziesz miał niżej do tętnicy. Tyle na turze jest gałęzi. Dość dużo. I wam powiem, że ciężkie one są. Bardzo ciężkie. Jadę je gdzieś wyrzucić, tylko trzeba dobre miejsce wybrać, żeby nie przeszkadzały. O, tutaj mogą być. Do wiosny się je spali i nie będą przeszkadzały. Dzisiaj po południu bawiłem się przy przyczepach, przy tej i przy tamtej. Tamtą wam może jutro jeszcze pokażę, co tam przy niej robiłem. A tutaj ten przedni pas pomalowałem, bo był zardzewiały. Oczyściłem i pomalowałem. Kolorystycznie dużo nie odstaje od reszty zabudowy, nie? Ładnie to wyszło. Dzień kolejny. Dzisiaj 31. 9:40 za chwilę. Farba wyschła ładnie. Od razu inaczej się prezentuje przyczepa. <laughs> Można by tak dookoła. A też tutaj nie wygląda źle. Podwórze wczoraj trochę grabkami wyrównałem po ciężarówce, która odbierała ziemniaki. No, tu były dość duże ślady wyryte. Tam jeszcze nie równałem, bo błoto. Ziemia jeszcze nie obeschła, także bez sensu to równać. I tak się zrobią ślady od nowa. W D47 tutaj nowy wąż założyłem do tego tylnego złącza. No, tutaj jest uszczelka kupiona i też ten przykręcony, co idzie do ciągnika. I co ja jeszcze wczoraj robiłem? A, przymierzałem tu tą kostkę, ten uchwyt. Tutaj przydałoby się go jakoś zamocować, plus minus na tej wysokości, bo jakby ten wąż był przyczepiony, no ten i od hydrauliki, tak dobrze mówię. To by akurat po złożeniu dochodził do tego miejsca i tutaj jakiś właśnie uchwyt by można zrobić, taki na dwa węże, to by się tak fajnie je odkładało i dalej by tam nie poleciały, nie uciekły, ponieważ by je ten uchwyt trzymał. Tak mniej więcej wymierzałem tą długość do fenda. Myślę, że będzie pasowała, bo gdzieś tutaj jest złącze. Tak w stronę dołu idzie. Także no, na spokojnie. Myślę, że starczy. To jeszcze to muszę zrobić i nie wiem, czy siłowniki oddać do regeneracji. Nie wiem, czy to się da zregenerować, czy kupić dwa nowe. Patrzyłem, nowe kosztują około 160, 180 zł. Tylko pytanie, jaka jest ich jakość. I kawałek węża mi jeszcze został. A nie, jeszcze ten też mam kupiony. Metr jest kupiony, tam w szopie leży, żeby tutaj tego zmienić. Chociaż wam powiem, jestem ciekawy podłączyć pneumatykę, zobaczyć, czy przy pierwszym hamowaniu strzeli, czy nie strzeli, bo te węże już są dość mocno takie skruszałe. Może tego jednego w ramach testu zostawię. <laughs> A tak to będą wszystkie nówki sztuki. Tam mi kawałek został tutaj z tego.
Do tego tylnego siłownika akurat tutaj starczy. No ciekawe. Kiedyś właśnie wszystkie te piasty ściągałem, nie piasty, bębny hamulcowe ściągałem. I patrzyłem, to się wszystkie szczęki ruszają, także po pierwszym hamowaniu żadne koło nie powinno się zablokować. A jak będzie, to się zobaczy. Taka śmierdząca robota jeszcze dzisiaj jest do zrobienia. Do południa odpowietrznik do szamba trzeba wstawić, bo do tej pory nie było, no i tak trochę z tej kanalizacji śmierdziało. A szambo było odkopane kilka miesięcy temu, bo się tu na zakręcie zapchało. Trzeba było przepchać i tak nie zasypywałem, bo mówię, od razu się to wstawi. I do dzisiaj nie chciało mi się za to zabrać. Aż w końcu trzeba to zrobić jeszcze w starym roku. Mam na to ostatni dzień. Odkryłem, wymierzyłem odległość do ściany. Tutaj się kończy, żeby za daleko nie zacząć wiercić. I przykryłem, żeby nie śmierdziało. Też takie prace trzeba wykonywać na gospodarstwie, bo skoro się pracuje na gospodarstwie, to i mieszka się w domu wolno stojącym. Nie wszystko jest nowe, także niekiedy trzeba się i z takimi rzeczami pobawić. Rura obrysowana. Można zacząć wiercić. Ciekawe, czy mi to wiertło starczy. Czy będę musiał po dłuższe iść. Wiertło starcza. Dobrze. Idę jeszcze po jakąś szczotkę do zmiatania, bo nie widzę, gdzie teraz wiercić. Fajnie to wygląda. Jeszcze raz, 2, 3, 4, 4 dziury. Trzeba przewiercić. Trzy druty zbrojeniowe widzę. Tutaj jeden i tutaj dwa. Trzeba będzie jakoś je odciąć. Ale trochę za mały otwór zrobiłem. Trzeba go trochę będzie powiększyć. Minimalnie. Myślę, żeby było. Rurę się wbije. Jeszcze tylko ten pręt zbrojeniowy. Muszę wyciąć jakoś.
No i bajka. Może w 100% prosto nie jest, bo trochę na ukos nam ucieka. No ale to się tym drugim kawałkiem do pionu dociągnie. No i tyle. Zakładam, przysypuję, sprzątam narzędzia i już tu będzie porządek. Muszę jeszcze staczkę ziemi z rowu przywieźć, bo tu dołek wyszedł i to dość taki sporawy. Wcześniej też lekki był, ale teraz mam wrażenie, że taki większy jest niż był. Się wyrówna i będzie pięknie. A przy okazji, ile spadło deszczu w ostatnim czasie? 19 litrów, 19,5. Kurde, ręka mi się trzęsie trochę. Ile tu widać? O, 19,5. Szczeko trochę mogło wyparować już z tej miarki. No i skończone. Zabieram się za coś innego. Jeszcze udało mi się dwa samochody umyć. I to wszystko na dzisiaj. 15 godzina. Trzeba się szykować na Sylwestra. Także w tym roku to wszystko, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego, cześć!